No, cześć. Cześć, witajcie w kolejnym... Czy ja przywitałem się jak Roxembe? Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj odcinek nie będziemy dzisiaj łowić niestety, ponieważ nie chce mi się wychodzić na dwór, ponieważ jest zimno, a w domu jest ciepło, bo jestem w krótkim rękawku. Dzisiaj chciałbym wam coś powiedzieć, taki odcinek o informacji. Okej, więc już nie będę przedłużał tutaj i zaczynam. Ale zaczekajcie, najpierw zniżcie się do moich rozmiarów. O, no już zniżajcie się. Okej, zniżyliście się, to dobrze, więc lecimy. Nie, no to nie ma być jakiś odcinek, gdzie będzie miliard informacji o wszystkim, o wszystkim. Tylko jedna informacja, ponieważ robi się zimno. A wy chcecie łowienia na przykład na moim stawie, jakieś wędkarstwo, dużo wędkarstwa, ja chciałbym wam dać to wędkarstwo. No i próbuję, ale ostatnio łowiłem na moim stawie, znaczy ostatnio, no wczoraj. Ale bardzo dawno temu, bardzo naprawdę bardzo dawno temu przyszła mi taka myśl do głowy, naprawdę bardzo dawno. A mianowicie 2 dni temu. A mianowicie raczej wczoraj. Jak zauważyłem 104 łapki w górę na filmie z wędkarstwa ostatnim, to aż się złapałem za głowę. O tak. Więc chciałem bardzo serdecznie podziękować tym osobom, które dały tą łapkę w górę. No, zawsze jedna osoba, dzięki za to, za te wszystkie osoby, które... No i jeszcze chciałem powiedzieć, że wczoraj byłem sobie, łowiłem na moim stawie, nagrywałem film, ale było strasznie zimno, więc nic nie złapałem. Nie no, żartuję, coś złapałem, tylko że ten film by był dość długi i nie chciałem go wstawiać, bo by był też bardzo nudny i no dużo osób by go oglądało, ale by się nie spodobał wam, więc dam wam jego kawałek w tym odcinku. To jak wytnę jakieś najciekawsze momenty. Co prawda nie złapałem żadnej ciekawej ryby, chociaż bardzo chciałem, ale mi się niestety nie udało. Ale dobra, więc oglądnijcie sobie te kilka najciekawszych momentów. Pod tym filmem oczywiście też zostawcie lajka, będzie fajnie. Dobra, więc oglądajcie i widzimy się po jak oglądniecie.
Jest właśnie branie. Był w tamtym miejscu przed chwilą piękny odjazd. Na kukurydzę oczywiście. Nie, jak włączam kamerę, to od razu przestaje brać, a tak to bierze. Może coś się... O! No nie, czemu się nie zaostrzyło? O, widzicie, jest takie brania właśnie są. Mamy właśnie branie. Przed chwilą był odjazd. Jejku, oby nie padał teraz deszcz. No nie, właśnie zaczęło znowu lać mocniej. No i już, o, znowu, znowu, znowu. Coś jedzie. Jest ryba. Jest ryba. Proszę Państwa, mamy pierwszą rybkę. Co to jest? Za chwilę nagram wam tutaj wszystko, sorry. O.
O, jak tu trudno się to robi. Zapewne karasek? Tak. No oczywiście, jak zwykle. Tyle tych karasi tutaj nawpuszczałem. To teraz same małe karasie biorą. Karasia oczywiście wypuszczamy do wody. Karaśku. Dobra, no to zakładam jeszcze większego robaka i łowimy dalej. No, właśnie jest kolejne branie. Jak widzicie, nawet ładne branie, więc zaraz, zaraz zacinam. Dobra, mam wędkę w ręce. Ładnie, przynużę się. Wiem, że może trochę zaczekacie w nudach. Tutaj, zanim ja zatnę. O, spławik. No tak lekko jedzie. No, ciągle coś się tak zanurza. Może nawet to trochę widzicie. Zaraz. No, może teraz się uda. O, o, o. Mocniej coś tak dziubnęło. Nawet chyba trochę widzicie to. Jak to znowu karaś, to ja nie wiem. Właśnie jest znowu branie. Tylko gdzie jest spławik? Tam. Jest albo było. O, nie no, jest branie. Okej, właśnie było takie mocniejsze pojechanie. No i co?
O, dobra, oglądaliście już. Polecimy dalej. Okej, więc jak już oglądaliście, to chciałem wam jeszcze... Nie, nie chciałem wam jeszcze, tylko chciałem jeszcze pozdrowić kilka osób.
Ale dawno nie było pozdrawiania. Lubię to pozdrawianie. Albo i nie.
Okej, więc lecimy z tymi pozdrowieniami. Pierwszą osobą, jaką chciałam pozdrowić, to jest Mason03.
Pozdrawiam cię, Mason.
I chciałem jeszcze, krótka informacja, chciałem jeszcze powiedzieć dla moich widzów, którzy pisali Mason przez J, pisze się przez i krótkie. Dokładnie tak. Okej, więc lecimy z kolejnymi pozdrowieniami. Kolejną osobą, jaką chciałem pozdrowić, jest Melody 95, czy tam 94. Zaraz sprawdzimy.
Dzięki za 900 subskrypcji! No i ogólnie coś się tutaj zmieniło, bo teraz, żeby jakby bardziej przejść sobie na swój kanał, muszę kliknąć w to, to jest układ kanału i przy okazji tablet jest rozbity. Okej, więc musimy znaleźć film, na którym coś się... O, a nie, to nie to, nie to. Melody 95.
Okej, więc pozdrawiam cię Melody 95, myślałem, że 94. Okej, więc jeszcze pozdrawiam Imodoflu, chyba tak, Imodoflu, już nie chcę mi się sprawdzać, ale mam do was pytanie. Dlaczego wymyślacie takie zwariowane nazwy? Okej, więc mam nadzieję, że film wam się spodobał.
No i jeszcze jedna informacja. Jeżeli chcecie film o królikach, moich królikach, bo mam nawet niezły pomysł chyba, no to napiszcie w komentarzach. Jeżeli będzie kilka takich komentarzy, albo jeden będzie i będzie miał tam sporo lajków, no to wtedy oczywiście, to wtedy po prostu dam wam taki film o królikach. Tak mi się wydaje, że dam wam. Okej, więc proszę dajcie te komentarze, chcecie te króliki, bo ja nie mam pomysłów na nagrywanie. No i jeszcze już chciałem kończyć, ale film ogólnie miałem tutaj powiedzieć, że już się robi zimno, ryby przestają brać. No dobra, więc to tyle. Dzięki za oglądanie i do następnych filmów, które będą też bardzo, bardzo ciekawe. No tak. Okej, już nie chcę się z wami rozstawać, ale niestety muszę, bo ten film będzie długi. Więc narka.